Witam Państwa na trzecich już zajęciach, na których do naszych poprzednich prymitywnych zdań, złożonych tylko z podmiotu i dwóch orzeczeń, dodamy dzisiaj tak zwany orzecznik. Nazwa tej nowej części zdania jest bardzo podobna do orzeczenia. Trudno, ale jak na orzecznik powiemy inaczej przymiotnik, czyli to jest część mowy, przymiotnik, to już będziemy od razu więcej wiedzieli, o co chodzi. A jak powiemy, że to jest cecha lub opis po ludzku, no to już w ogóle będziemy w domu, prawda? A więc nasze dzisiejsze zdania, już dłuższe, nazywać się będą zdaniami orzecznikowymi, czyli po ludzku mówiąc opisującymi. Naszym podmiotem, tak jak poprzednio, będą nadal zaimki osobowe od ja aż do oni, one, w niemieckim od ich aż do sie w mnogiej. Natomiast dwoma orzeczeniami i czasownikami będą czasowniki sein i werden. Opis tego orzecznika lub przymiotnika, przykładowy spis przymiotników dotyczących wyglądu oraz budowę zdania oznajmującego znajdziecie Państwo w nieco dłuższym filmie, takim stricte gramatycznym i leksykalnym, zamieszczonym pod niniejszą prezentacją. Stamtąd będziecie mogli wybrać sobie potem Państwo do zdań kolejne przymiotniki. Bowiem w naszych dzisiejszych zdaniach, które będziemy za chwilę powtarzać, mamy tylko niektóre orzeczniki lub przymiotniki. Zanim zaczniemy zdania powtarzać, muszę jeszcze wspomnieć, iż po dołożeniu do tych zdań przymiotników uzyskujemy już dwa rodzaje szyków. Niemcy używają tak zwany szyk prosty, jeśli zaczynają zdania od podmiotu, czyli to jest podmiot i orzeczenie, bowiem orzeczenie musi być na drugim miejscu w zdaniu oznajmującym. Ale Niemcy zaczynają zdanie również od orzecznika i wtedy stosują tak zwany szyk przestawny, bowiem przestawiają podmiot ich za orzeczenie. Tu podmiot jest przed orzeczeniem, tu jest za, został podmiot przestawiony. Moglibyście Państwo jednak zapytać, dlaczego takie dwa rodzaje tego samego zdania, prawda? Bo słowa są te same. Otóż wydaje mi się, że w każdym języku, przynajmniej w polskim i niemieckim, oznajmienia zaczynać możemy od różnych części zdania z wyjątkiem czasownika.
A więc oznajmienia zaczynać możemy od wykonawcy, czyli od podmiotu. Jak chcemy ten podmiot uwypuklić rozmówcy, prawda, to wtedy od niego zaczynamy i również głosem uwypuklamy. A jeśli chcemy w tym samym zdaniu uwypuklić cechę, to zaczynamy od cechy i też ją głosem uwypuklamy. I ja będę starała się tak czytać te zdania, aby głosem uwypuklać albo podmiot, albo orzecznik. Państwo starajcie się też tak samo za mną powtarzać. No to zaczynamy. Ich bin stark. Jestem silny. Ja jestem silny. Lub stark bin ich. Silny jestem. Wir sind hässlich. My jesteśmy brzydcy. Jesteśmy brzydcy. Lub hässlich sind wir. Brzydcy jesteśmy. Er ist schläfrig. On jest śpiący. Lub schläfrig ist er. Śpiący on jest. Proszę się nie sugerować tu tym polskim szykiem, gdzie orzeczenie jest na końcu. W niemieckim orzeczenie na drugim, w polskim dowolny szyk zdania. Ihr seid stumm. Wy jesteście głusi, jesteście głusi. Lub stumm seid ihr. Głusi jesteście. Te zdania były z czasownikiem sein, czyli być, a kolejne mamy z tym drugim czasownikiem oznaczającym proces, nieskończony proces, czyli stać się. Werden. To jedziemy. Du wirst dünn. Ty stajesz się chudy. Stajesz się chudy. Lub dünn wirst du. Chudy stajesz się. Es wird schmutzig. Ono staje się brudne. Lub schmutzig wird es. Brudne ono się staje. Sie werden hübsch. Oni stają się ładni. One stają się ładne. Lub hübsch werden sie. Ładni oni się stają, ładne one się stają. Ihr werdet blass. Wy stajecie się bladzi. Lub blass werdet ihr. Bladzi stajecie się.
I na koniec powtarzamy na wyrywki, tak jak ostatnio. Wiem, że te zdania na wyrywki są o wiele trudniejsze, ale przecież tak się robi w życiu. Raz zaczyna się od przymiotnika jednego, drugiego, trzeciego, raz od czasownika tego, tamtego, prawda, raz od podmiotu. Bardzo różnie zaczyna się zdania, zawsze na wyrywki w realnym życiu, a więc musimy tak robić. Zaczynamy. Wir werden hoch. My stajemy się wysocy, stajemy się wysocy. Niedrig seid ihr. Niscy jesteście. Du wirst dick. Ty stajesz się gruby, stajesz się gruby. Sie sind stumm. Oni, one stają się głusi, głuche. Erwachsen bin ich. Dorosły jestem. Kahl werdet ihr. Łysi stajecie się. Er ist blass. On jest blady. Hell wird sie. Jasna ona się staje. Es wird dunkel. Ono staje się ciemne. Alt bist du. Stary jesteś. Reich sind wir. Bogaci jesteśmy. Sie ist arm. Ona jest biedna. Gesund werde ich. Zdrowy staję się. Er wird krank. On staje się chory. Okej, to były przykładowe zdania. Twórzcie Państwo proszę własne zdania, podstawiając inne przymiotniki z tego drugiego, dłuższego filmu do tych zdań lub całkiem zmieniajcie sobie podmiot, orzeczenie po swojemu. Wtedy będzie to wasza produkcja językowa, bo te zdania to moja produkcja językowa. Ja je wyprodukowałam. Także zachęcam bardzo do produkowania własnych zdań, czyli do własnej 100-procentowej produkcji językowej. I to byłoby na tyle dzisiaj. Bardzo dziękuję za uwagę. W kolejnej lekcji rozszerzymy jeszcze te zdania, będą jeszcze dłuższe, ale to już się dowiecie Państwo następnym razem, co do tych zdań dołożymy. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam na kolejne zajęcia.